Dzisiaj kieruję list otwarty do pana ministra zdrowia Konstantego Radziwiłła, gdyż sprzeciwiam się przerzucaniu na samorządy odpowiedzialności finansowej, jeżeli chodzi o służbę zdrowia. Rząd Prawa i Sprawiedliwości mówił, że zwiększy nakłady finansowe na służbę zdrowia. Tymczasem pojawił się projekt ustawy o zmianie ustawy o działalności leczniczej oraz niektórych innych ustaw. W tej ustawie o działalności leczniczej jest taki zapis, że samorządy mogą finansować świadczenia zdrowotne. Bogate gminy na te świadczenia zdrowotne będzie stać. Biedne gminy nie będzie stać na finansowanie świadczeń zdrowotnych. Moim zdaniem narusza to konstytucyjną zasadę równości wyrażoną w artykule trzydziestym drugim ustęp pierwszy Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Artykuł ten bowiem mówi, że każdy z nas ma prawo do równego traktowania przez władze publiczne. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że miasto Łódź będzie stać na świadczenia zdrowotne i w szpitalu, w którym będzie leżał mieszkaniec Łodzi, także na tym samym oddziale znajdzie się mieszkaniec innej gminy, której na to świadczenie zdrowotne nie będzie stać. Jeden będzie mógł skorzystać, drugi już nie, bo będzie pochodził z biedniejszej gminy. Ten projekt ustawy w tym zakresie negatywnie zaopiniował również Związek Miast Polskich, ale także O P Z Z, wyrażając swoje obawy co do właśnie nierówności, jeżeli chodzi o świadczenia zdrowotne w różnych regionach Polski. Doprowadzi to do tego, że będzie nierówny dostęp do, tak jak Państwu powiedziałam, tych świadczeń zdrowotnych i gorszy dostęp do służby zdrowia w zależności od tego, gdzie dany mieszkaniec mieszka. Na to zgodzić się jako długoletni samorządowiec, jako radna Rady Miejskiej w Łodzi nie mogę, stąd dzisiaj ten mój list do pana ministra Radziwiłła. Mam nadzieję, że jednak ministerstwo weźmie to pod uwagę, a przede wszystkim tą zasadę nierówności, łamanie tej zasady, która jest wyrażona w Konstytucji o tym, że wszyscy powinniśmy być na równi traktowani.